O, dzień dobry, kochane ludziska! Witam was Wodnik Szuwarek. E, dzisiaj chciałem podzielić się swoimi myślami. Wiecie co, no często wstawiam te swoje filmiki, że e, tam, nie wiem, chodzę na boso, że kąpię się, nie wiem, w takich rzekach. O, kaczki przyleciały. Że w jakichś bajorach, jakieś błoto, że nie wiem, gryzą mnie komary, że... I pojawiają się. Dzisiaj myślę, że... Znaczy ja chcę tak odbierać, że uważam, że to stroski. Pojawiają się takie komentarze typu uważaj, bo nie wiem, nadepniesz na szkło, uważaj, bo kleszcze, uważaj, bo komary są teraz afrykańskie. I ciągle ta czujność i uwaga. Ja już tak po prostu nie chcę żyć. Ja nie chcę cały czas się straszyć i nie chcę cały czas uważać. Kurde, no to co, jesteś debilem? Wujas, chcesz nie dbać o siebie? Oczywiście potem idzie, o, twój syn tam coś, inni się zainspirują, cholera wie co. Całe życie lęki. Do nagrania tego filmu, ale śmierdzi <laughs> rybami. Znaczy śmierdzi, no pachnie rybami. Ktoś lubi zapach ryb. Do nagrania tego filmu wczoraj natrafiłem na taki filmik, że zrobiłem taki eksperyment w Szwecji, o ile dobrze pamiętam, że właśnie dzieci bawiły się w dwóch piaskownicach. Pierwsza piaskownica taka, taka typowa, nie wiem, czy pamiętacie typowe piaskownice, gdzie nie wiadomo, tam koty sikały i nieraz nawet pies nasrał, kurde, cholera wie co, i ludzie wchodzili do tej piaskownicy, mali ludzie wchodzili, niektórzy nawet żarli piasek, <laughs> znam takich osobiście. Eee, ja chyba nie żarłem, nie pamiętam, no dobra, nieistotne. I kurde, właśnie taką piaskownicę jedną przygotowali, a drugą piaskownicę przygotowali tak zwaną sterylną, czyli piasek był wyczyszczony z żadnych bakterii i tak dalej. A co się okazało, że dzieci, które bawiły się w tej sterylnej e, piaskownicy, po jakimś czasie zaczynały dostać jakieś alergii, a dzieci, które bawiły się w tej obszczano obsranej piaskownicy, no bez przesady tak naprawdę, czyli były w naturalnym środowisku, były zdrowsze od tamtych. <laughs> I dzisiaj to jest dla mnie oczywista oczywistość. Ja naprawdę nie biorę leków, nie wiem, od, od paru ładnych lat. Nie, zdarzyło mi się, nie wiem, jakieś tam wziewne brać, kurde, czy coś takiego. A jakieś, nie wiem, chyba tabletki na ból głowy, może kiedyś, kurde, nie wiem, dwa lata temu. Ale żadne, kurde, tabletek nie biorę. Ech, jeśli mam katar, to mi mija. Jeśli mam kaszel, to mi mija. Wchodzę sobie do tej rzeki. Oczywiście to jest moje. No, jeśli ktoś lubi brać tabletki i cały czas mówi, że musi się, nie wiem, wspomagać suplementami diety, cholera wie co, czym tam jeszcze. Ja dzisiaj uważam, że tak jak w tych filmach nieraz takich prześmiewczych robię, że no kurwa, no za darmo. <laughs> Za darmo jest rzeka, za darmo jest poddychanie, za darmo jest pobycie ze sobą.
Przede wszystkim dla mnie dzisiaj warto zadbać o główne urządzenie, czym wszystkim steruje, o swój mózg, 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 o swój mózg, bo tam się mieszczą wszystkie zarządzania twoimi chorobami a, i tak dalej. Znaczy, to jest moja wizja świata. Ty możesz mieć inną. Nie chcę się straszyć, chcę żyć. Jest taki fajny tekst, nie wiem, kto go napisał. Poboisz się, poboisz się i umrzesz. I co z tego? Cześć! Dobrego dniu! A, zapraszam na grupy wsparcia do, do nas do siedliska i zapraszam na racjonalną terapię zachowań, którą wujas prowadzi na razie weekendowo, ale już niedługo będzie online'owo. Nawet chyba dzisiaj zrobię pierwszego live'a mówiącego o tym, ale to jeszcze zobaczę. Na razie idę trochę popływać. Cześć!